Witam, Tomku, Igor FightSport.pl.
<laughs> Witam serdecznie na moim kanale.
Witam Cię również na Twoim kanale, ale tym razem Ty jesteś osobą, która będzie odpowiadać na pytanie, więc dokładnie, dokładnie.
Bądźmy profesjonalistami.
Więc pytam Cię na początek, jak Twoje odczucia po face-offie i jedynym w pierwszym face-offie z Arturem Bińkowskim?
Przede wszystkim nie chcieliśmy, przynajmniej ja nie chciałem hamowy, tak? Wiadomo, poleciały już z naszej strony mocne słowa, mocniejszych słów już nie da się powiedzieć, tak w moim odczuciu, więc jeśli ludzie liczyli na to, że dzisiaj będzie jakaś po prostu odpalenie się i coś ekstra, to myślę, że nie ten kierunek, tak? Ja nie chcę też tracić marki, bo już wzięli mnie pod ostrzał branżowi dziennikarze, chociażby pan Andrzej Kostyra, który powiedział, że ja to patologia i że gdzieś patologiczne zachowania. Okej, to akcja, reakcja. Ja zawsze to tłumaczę. Jeśli ktoś cię sprowokuje, trudno, żebyś... Krew nie woda, no, temperament jest, znasz mnie, bo niejednokrotnie trenowaliśmy kiedyś razem i znamy się z treningów i wiemy, jak to wygląda, więc myślę, że dzisiaj zachowaliśmy maksimum nerwów na postronku, każdy z nas.
Tak, widać było, że była trochę niższa temperatura niż przynajmniej na nagraniach, które obaj prezentowaliście. Śmiem twierdzić, takie miałem odczucie patrząc na to z boku, że w pewnym momencie nawet mogło się pojawić w głowach widzów zapytanie, czy ta walka aby na pewno dojdzie do skutku, skoro Biały Orzeł doszedł do wniosku, że to była jakaś pomyłka, że ty miałeś co innego na myśli. No na szczęście dla nas widzów okazuje się, że jednak walka będzie, bo jednak pewnych słów cofnąć się nie da. Jak ty się odnosisz do tego, co on mówił na twój temat i też co mówił na samym face-offie?
Przede wszystkim ja się odpaliłem, bo padły słowa, ciężkie słowa w moim kierunku. To nieważne, ile tych słów padło. Ja okej, jestem elokwentny, mówię dużo, czasami jakby to nadużywam być może porównań, ale taka jest prawda. No, każdy, kto chociaż średnio zna moją historię, wie, że wyrosłem z ulicy, wyrosłem z pastwiska, jestem prostym chłopem, tak mogę powiedzieć, tak? Przeszedłem ciężką drogę, 17 lat pracowaliśmy z szefową nad tym, żebym był dobrym dziennikarzem i nie chciałem nigdy wracać do patologicznych zachowań, do ulicy. Ale ta ulica zostaje zawsze w nas. Widzowie muszą to też rozumieć, że ta ulica w każdym z nas zostaje. Wychowanie, które mieliśmy, trudności, które przeszliśmy. Ja nie chcę się licytować i tłumaczyć na to, że ktoś miał ciężko w życiu, bo wielu ludzi pewnie miało ciężej niż ja w życiu. Ale akurat Bińkowski poruszył zapadki, które we mnie gdzieś tam długo siedziały i mocno, mocno były zasklepione, ale on te zapadki Rozruszał, tak? Kwestia jest taka, że ja bardzo, bardzo zdecydowanie reaguję na agresję wobec ludzi. Nigdy nie zaczepiałem ludzi, nigdy nie biłem ludzi z powodu tego, że coś mi się nie podobało. Tutaj to nastąpiło, dlatego mówię, po groźbach odpaliłem się i taka jest geneza tej walki. To, że on powiedział, że jest wszystko ok, że nie pamięta, że coś, powiedzmy, że padły słowa ok, on będzie chciał mi wbić te słowa do głowy w walce. On nie popuści, ja wiem o tym, bo ja już to widzę po nim. I ja też nie zamierzam przyjmować kary. Ja też będę mu starał się wbić to, co wyniosłem z ulicy, to, co wyniosłem z treningów, to, co wyniosłem z dzieciństwa, bo będzie dla mnie uosobieniem tego wszystkiego, co przeszedłem. I tyle. Że jest olimpijczykiem, szanuję, bo to jest wielka rzecz, być olimpijczykiem. Natomiast no, później te prowadzenie się jest takie, jakie jest. To nie ja oceniam, tak? To gdzieś ja nawet bardzo z dużym zrozumieniem do niego podchodziłem. To naprawdę było bardzo duże zrozumienie. Starałem się przede wszystkim, tak jak z wszystkimi moimi rozmówcami, zrozumieć ich motywy. Nieważne kim są, czy są gangusami, czy są ludźmi bardzo porządnymi, ale staram się zrozumieć motywy i w tym się głównie kierowałem. Natomiast ta agresja była nieuzasadniona i to mnie najbardziej rozeźliło.
Dobrze, Tomku, to może teraz powiedz nam coś o swojej historii sportowej, bo wszyscy tutaj mówią, że Artur Binkowski był olimpijczykiem, że miał walki zawodowe, no traktują go jako prawowitego sportowca, a no myślę, że szersza publiczność nie wie, jaką ty przeszedłeś drogę, co trenowałeś, gdzie trenowałeś, jakie masz doświadczenia ze sportami walki. Ja to wiem, bo znamy się od wielu lat, ale myślę, że mógłbyś to powiedzieć, żeby też wszyscy wiedzieli, że nie jesteś tylko dziennikarzem FightSport.pl, tylko jesteś związany ze sportami walki od wielu lat.
To zapytam Ciebie od razu, zanim zacznę tyradę, czy podobały Ci się treningi u mnie?
Podobały mi się i tak naprawdę mnie to ukształtowało jako fana sportów walki i twoje wysokie kopnięcia, nie wiem jak jest teraz, ale 15 lat temu zawsze siały spustoszenia na sparingach z trenerem.
Jasne, 15 lat później jesteśmy innymi ludźmi, kopnięcia są, ja cały czas coś tam robię, ruszam się. Natomiast tak, moja historia. No, zaczynałem od judo jako dziecko, tak. Trafiłem do sekcji judo w Jeleniej Górze, zacząłem trenować, w międzyczasie pojawiło się też karate i tak troszeczkę się decydowałem. Jeszcze trenowałem też akrobatykę uzupełniającą, co mi się bardzo podobało, bo to jest fajna sprawa. Ta sprawność mi została do dzisiaj, tak? Naprawdę jestem w stanie jeszcze wykonać jakąś, powiedzmy, ewolucję gimnastyczną, chociaż może już nie staram się skakać, żeby sobie krzywdy nie zrobić. Potem, wiadomo, to karate było takim, jakby to powiedzieć, bardzo ciekawym zjawiskiem, bo rodziło się wtedy polskie karate, to są lata, koniec lat 70., początek lat 80.
I kształtowało nas, tak? Z jednym ciosem pokonać rywala, to było coś, wow, nie? Kurczę, jedno uderzenie, bach i facet leży. To gdzieś tam kopnięcia, to wszystko oglądaliśmy Nakamurę, oglądaliśmy Ninomiję, oglądaliśmy polskich zawodników, Jóźwiak, nie Paweł Jóźwiak, akurat
Domyślam się.
Grzegorz Jóźwiak, Andrzej Drewniak, to były takie wzory dla nas, gdzieś patrzyliśmy, o Jezus, jest taki świat w ogóle dla nas zarezerwowany, kompletnie nie mieliśmy w ogóle dojścia do tego świata, tak? Każdą wiadomość ze świata przyjmowaliśmy jako prawdę objawioną, tak? Masutatsu Oyama to był ten wzór, gdzie ja gdzieś zawsze patrzyłem na tego człowieka, na jego drogę, wierzyłem w to, co pisał, tak, że 3 lata udał się w góry, trenował. To była dla nas fascynująca historia. W międzyczasie trafiłem też do sekcji bokserskiej i kolega akurat, uzupełnialiśmy trening karate treningiem bokserskim. Kolega mój się już pierwszy wciągnął w sekcję bokserską i pokazał mnie trenerowi. Trener mówi, no fajnie się rusza, ja wtedy miałem 19 lat. Fajnie się rusza, może gdzieś u nas by popróbował. No i gdzieś tam zatrudniłem się jako sparring partner, zacząłem podglądać to wszystko. Miałem już ponad 20 lat. Przychodziłem solidnie na treningi, tak? Przychodziłem naprawdę solidnie na treningi. Był taki moment, że zaproponowano mi raz walkę w lidze. To była druga liga i jechaliśmy na tą walkę. Ja, mój kolega i świętej pamięci mój trener, tak? I on mówi, słuchaj, oni mają tam zawodnika, ale jeśli ten zawodnik nie wyjdzie albo nie zrobi wagi, to ty wchodzisz. Jesteś gotowy? Ja mówię, tak, jestem gotowy. Przyjechaliśmy, okazało się, że zawodnik zrobił <laughs> wagę, był gotowy, wyszedł do walki. Ja wtedy pomyślałem sobie, uciekła mi jedna jedyna szansa w życiu na debiut bokserski, tak? No mówię, trudno, no. Później powiedziałem trenerowi, trenerze, ja nie chcę być pięściarzem, bo widzę, jaka to jest orka, tak? To jest ciężka, monotonna praca, ale chciałbym być dobrym trenerem. I trener się na tyle zaangażował we mnie, naprawdę poświęcił mi multum czasu, weekendy. My siedzieliśmy w weekend, jak nie jeździł na mecze ligowe, to siedzieliśmy w mieszkaniu, ja ściągałem kasety ze Stanów i oglądaliśmy walki, tak? Oglądaliśmy walki kickbokserów, Denisa Alexio, Roba Kamana, oglądaliśmy Mike'a Tysona, no bo wiadomo, Mike był wtedy na ustach wszystkich, tak? To było coś niesamowitego i był potwierdzeniem mojej teorii, że możesz być mały, możesz teoretycznie nie być zawodnikiem wagi ciężkiej, a jednak tym sposobem walki możesz pokonać tych wielkich chłopów, tak? Pamiętam walkę nomen omen ze Smithem, jego. <laughs> Jego walkę ze Smithem.
Nie, nie, to nie moja rodzina.
<laughs> Tak, ale Smith wielki, prawie dwumetrowy zawodnik i Mike Tyson mały. I ta walka trwała 12 rund. Mówię, kurczę, Mike nie uwalił kogoś już w pierwszej rundzie i 12 rund i Mike wygrał tą walkę na punkty, o ile dobrze pamiętam, tak? I to mi się spodobało. Pomyślałem sobie, kurczę, a jednak nie jest tak, że jak nie uwali, no to musi przegrać. Wygrywał na punkty, więc Gdzieś tam po prostu wciągałem się, później dostałem propozycję na prowadzenie. Ja w zasadzie od początku dostawałem...
Przepraszam, Tomku, przerwę ci, bo muszę się odnieść do słów twojego przeciwnika, który jakby nie patrzeć, przy face to face porównał cię do Mike'a Tysona, może nie stricte chodziło mu zapewne o umiejętności, ale jednak gabaryty i jakby te skojarzenie jego z ciebie z Mike'em Tysonem, myślę, że może nam też coś mówić o tym, co ma w głowie.
No.
No, więc moje też pytanie brzmi, jak ty się czujesz przed walką i jak czytasz przeciwnika, no bo wiadomo, po jego stronie są warunki fizyczne, po jego stronie jest waga, wzrost, doświadczenie ringowe, bo jednak I wiek, tak, zdecydowanie, i wiek, bijecie się w boksie, więc tak naprawdę wszystkie atuty są po jego stronie, ale jednak, że tak powiem, nie pękasz przed robotą.
I wiek.
No i powiedzmy sobie szczerze, jak ty się czujesz i czy widzisz tak naprawdę gdzieś luki w jego postawie, w jego umiejętnościach, które możesz wykorzystać, posiadając swoje umiejętności.
Ja nie myślę, co zrobi on, tak? Ja myślę, co mogę ja zrobić, tak? To tak jak powiedział John Fitzgerald Kennedy, nie jest ważne, co kraj chce dać tobie, tylko ty pokaż, co chcesz dać swojemu krajowi, tak? I ja tą maksymę zawsze stosuję. Ja mam wyjść i mam zrobić. To jest, on powiedział o tym, że to jest last dance jego. Nie, to jest mój last dance. Ja nie wiem, czy ja kiedykolwiek będę miał szansę wyjścia, czy ktoś będzie chciał mnie jeszcze oglądać w walkach po tym, co się może wydarzyć, ale zakładam, że chcę dobrze się pokazać, tak? Na tle faceta, który ma wszelkie atuty, żeby ze mną wygrać, ale myślę, że ja też mam jakieś swoje atuty, mam swoją motywację i determinację. Co się wydarzy, Bóg jeden raczy wiedzieć, tak?
No myślę, że publiczność docenia to, że przyjąłeś warunki rywala, który, no jakby nie patrzeć na papierze, jest dużo mocniejszym przeciwnikiem niż ty i to tylko pokazuje, że no nie pękasz przed robotą i chcesz brać życie takie, oferty takie, jakie są, a nie gdzieś tam przebierać. Powstał konflikt, prawdopodobnie jest tutaj po prostu gdzieś tam zła krew, no zresztą widzieliśmy twoje nagrania, w których rzeczywiście jesteś zburzony. Znając cię osobiście, wiem, że jesteś raczej opanowanym człowiekiem, więc po prostu cię Artur wyprowadził z równowagi i myślę, że tutaj na pewno należy się dla ciebie już, że tak powiem, plusik na wejściu, że chcesz się bić w boksie, tak jak już wspomnieliśmy, z dużo większym, silniejszym przeciwnikiem, z większym doświadczeniem. No ale oczywiście to
Jest duży, jest duży, więc nie wiem, czy bym nogą dosięgnął tam, wiesz.
jest duży, ale jakby można było kopać, to zawsze wykroczną można okopać i się mobilność już zmniejsza, a później ręce opadają i gdzieś tam coś można stopą zahaczyć o szczękę, no ale niestety
Zawsze może być rewanż w innej formule, ja nie mówię nie.
w tym wypadku to nie wchodzi w grę. No dobrze, tak jeszcze oczywiście życząc Ci udanej walki, żebyście dali dobre show, żeby publiczność była zadowolona. Ostatnie słowo, pytanie moje do Ciebie i gdzieś tam to, co chciałbyś powiedzieć. Jak Ty widzisz game plan swój na tą walkę?
Wyjść i walczyć. Nie wiem, to są dwuminutowe rundy, takie bardziej karateckie, bo w karate były takie rundy dwuminutowe. Myślę, że to jest dobre dla niego i dla mnie, dlatego że on też już nie ma zdrowia, tak? To widać, że to zdrowie gdzieś, on ma 25 zawodowych pojedynków plus jeszcze ze 150 amatorskich pojedynków. To jest duże obciążenie dla organizmu. I ten jego organizm, myślę, że może być na podobnym poziomie jak mój, mimo tego, że ja 10 lat jestem starszy, tak? Po prostu jest wyboksowany, jest troszeczkę zmęczony, ale generalnie myślę, że będzie groźny, będzie uderzał mocno. Ja chcę poczuć tą moc, tak? Ja chcę to przyjąć, te uderzenia, chcę zobaczyć, czy ja ustoję, czy ja wytrzymam te uderzenia. To jest też dla mnie ciekawe. Ja się nie boję, tak? Bo każdy mówi, boisz się. Pewnie napięcie przed walką, gdzieś tam te stany. Ja byłem wielokrotnie, przy twojej walce byłem przecież kiedyś. <laughs> Motywowałem ciebie i też tak, i stoczyłeś dobrą walkę.
Pamiętam.
I ja też wiem jedno, po prostu ta motywacja to jest kluczowa sprawa, tak? Motywacja. A co się wydarzy, czy on rozbije, czy wkopie mnie gdzieś tam w tą matę, bo to mata będzie.
Nie, no, kopnięć nie ma, już to ustaliliśmy.
Nie, ale mówię, wkręci mnie uderzeniami, czy ja przyjmę, czy ja upadnę.
Wiem, oczywiście.
Co to ma za znaczenie? Ja naprawdę wyjdę z podniesioną głową, tak jak w wielu sytuacjach życiowych, kiedy nikt nie dawał mi szans, kiedy ludzie myśleli, że już jestem stracony, ja wychodziłem z podniesioną głową. Może i w życiu popełniłem sporo błędów, ale myślę, że to jest ten czas, kiedy ja już pracuję 17 lat dzięki szefowej, to jest dzięki wszystko niej.
Pozdrawiamy szefową.
Tak, szefowa, gdyby nie ona, nie byłoby mnie tutaj. To w ogóle nie ma nawet tematu. Ja nie wiem, czy nawet trenowałbym, bo ona też mnie motywowała, czasami mnie zatrzymywała przed tymi treningami, bo mówi po co, bo i ty i tak już, co ty tym treningiem udowodnisz i tak dalej, i tak dalej. A ja gdzieś tam zawsze powolutku, raz w tygodniu sobie chodziłem, kopałem, uderzałem i to mi wystarczało. I to jest też przesłanie do młodych ludzi. Nigdy nie porzucajcie nadziei, bo może przed 60. przyjdzie walka życia.
Słuchaj, w takim razie powinienem być bezstronny, ale życzę Ci tej walki życia, żeby właśnie nastąpiła 8 lutego.
Będzie się działo.
Dziękujemy.